Cześć! Witamy Was znowu w SalesMachines. Dzisiaj z Pawłem powiemy Wam, w jaki sposób możecie zacząć pracę w nowoczesnej sprzedaży, Digital Sales. A dokładniej, na jakie stanowisko najlepiej Wam aplikować, jeśli chcecie rozpocząć pracę w tym nowym dla Was zawodzie. Na przykład się przekwalifikować.
Te stanowiska to albo Sales Development Representative lub po prostu Business Development Representative. Mówiąc najprościej, to jest taki pomocnik typowego sprzedawcy.
Nazwy i opisy tych ról różnią się często zależnie od firmy. Generalnie przyjmijmy, że Sales Development Representative działa bardziej w modelu Outbound, a Business Development Representative w modelu Inbound. Tak też je Wam przedstawimy.
Zaczynajmy! Kim jest SDR? Sales Development Representative. Pamiętacie? Już kilka razy ta rola pojawiała się w poprzednich filmikach. Jest to rola opierająca się na pracy w modelu outboundowym, charakteryzująca się inicjowaniem pierwszego kontaktu z potencjalnym klientem w celu zweryfikowania możliwości sprzedażowej oraz w późniejszym etapie umawiania spotkania. Taki handlowiec ma za zadanie otwieranie tematów dla sprzedawców, czyli generuje on leady poprzez różnego rodzaju zimne akcje, jak na przykład cold calling lub cold mailing.
Najważniejszym problemem, przed jakim stoi SDR, to odpowiedź na pytanie, jak właściwie powinien szukać prospektów, czyli potencjalnych klientów. W tym celu musi on dokładniej wiedzieć, kogo tak naprawdę szuka, czyli innymi słowy, jakie są u Was ICP, idealne modele klienta. Na przykład w naszej obecnej firmie CodeWise dostarczamy oprogramowanie marketingowe do zarządzania reklamami w internecie. Nasze ICP to trzy typy klientów: afiliata, taki freelance marketer, media buyer i agencja marketingowa. Kiedy już nasz SDR wie, kogo tak naprawdę powinien poszukać, musi sobie ułożyć listę prospektów. Następnie trzeba do nich najzwyczajniej w świecie zagadać. Te osoby najpewniej się tego w ogóle nie spodziewają, być może nigdy nawet nie słyszały ani o istnieniu naszej firmy, ani o naszym produkcie. SDR musi więc zdobyć ich uwagę, poznać ich potrzeby oraz zainteresować produktem. Następnie przekazuje on taki zakwalifikowany outbound lead do handlowca, ten zaś prezentuje im produkt, wysyła umowę i, miejmy nadzieję, sprzedaje z sukcesem.
Kim jest Bdr? Tu sytuacja się zmienia w porównaniu do pracy SDR-a. Handlowiec działa głównie na leadach przychodzących do nas poprzez działania marketingu, czyli w oparciu o model inbound. Odpowiada za kontaktowanie nowych leadów, przeprowadzenie odpowiedniej kwalifikacji w zależności od procesów w firmie, może to być system punktowy lub zero-jedynkowy. Na podstawie odpowiednio przeprowadzonej kwalifikacji Bdr podejmuje dalsze kroki. W 90% przypadków, jeśli kwalifikacja zakończyła się poprawnie, przekazuje temat do działu handlowego i łączy potencjalnego klienta z handlowcem, czyli tworzy SQL-a, leada zakwalifikowanego do sprzedaży.
Pamiętajmy, że w inbound sales to dział marketingowy generuje nam dużo leadów, lecz są one różnej jakości. Dlatego bardzo ważne w pracy BDR jest to, by metodycznie i sumiennie obrabiał on wszystkie leady. Nigdy nie wiemy, pod którym kontaktem w CRM kryje się wyśmienita okazja sprzedażowa. Kluczowy jest więc czas reakcji, czyli pierwszego kontaktu z leadem. Jeśli skontaktujemy go za późno lub, co gorsza, nigdy się do niego nie odezwiemy, nie tylko stracimy doskonałą okazję sprzedażową, lecz także przepalimy budżet firmy. Przecież każdy inbound lead coś nas kosztuje.
W obu przypadkach bardzo ważnym elementem jest efekt skali. Może wydaje Ci się to banalne, ale im więcej prospektów uda Ci się pozyskać i skontaktować, tym więcej będziesz w stanie stworzyć okazji sprzedażowych. Pamiętaj, nie poddawaj się po kilku nieudanych próbach. Często będziesz musiał wręcz dobijać się do danego klienta, zanim uda Ci się z nim porozmawiać. Nie powinieneś się zniechęcać. Czasem możesz porównać to do maratonu. Zanim dobiegniesz do końca, nie możesz zrezygnować na 5. lub 15. kilometrze biegu. To samo jest tutaj. Wielokrotnie na początku swojej kariery zawodowej, czy ja, czy Marcin musieliśmy wykonywać po 50-60 akcji, zanim udało nam się doprowadzić do rozmowy z osobą decyzyjną w firmie, której chcieliśmy zaoferować nasz produkt. Bądź cierpliwy i konsekwentny, a sukces będzie znacznie bliżej.
Pamiętajmy, że tak SDR jak BDR reprezentują naszą firmę przy pierwszym kontakcie z potencjalnym klientem. To ich szybkość reakcji, entuzjazm i znajomość problemów klienta stworzy u niego dobre pierwsze wrażenie. Ono zaś bardzo mocno wpływa na skuteczną szansę sprzedaży. Wyśmienita relacja zbudowana na tym etapie przechodzi potem na handlowca, który będzie kontynuował proces sprzedażowy i domykał deala. Myślmy więc o tym stanowisku jako kelnerze witającym nas na progach dobrej restauracji. To od jego zachowania zależy, czy wejdziemy do środka i sięgniemy po menu.
Poznaliście dwa podstawowe stanowiska sprzedaży, od których większość z nas zaczynała, a może i wy, jeśli jeszcze nie zaczęliście, to już niedługo zaczniecie. Tak się składa, że wiele firm poszukuje kandydatów na takie stanowisko. Poniżej możecie znaleźć link do ogłoszenia o pracę w naszej firmie, do danej roli i jeśli wydaje Ci się ona atrakcyjna, nie czekaj, zaaplikuj już teraz.
Dziękujemy Wam za uwagę. Prosimy, zostawcie komentarz, czy Wam się podobało. Dajcie lajka, jeśli tak, zostawcie subskrypcję. No i do zobaczenia.
Cześć!